Pięćdziesiąt oto je Władek. Dziękuję serdecznie. Dziękuję serdecznie. Dobrze, tutaj? Tu.
Dobrze, dobrze.
Katselijat, seuraavaksi vuorossa.
Nie. Tak.
Za daleko.
Nie.
Za daleko.
Tunelem trzeba było jechać.
Za daleko czy za blisko?
Tunelem trzeba było jechać.
A Krzysiek, a to teraz jak mamy jechać?
Władek.
Cholera go wie. Bo tu i prosto jedź.
Pięćdziesiąt złotych.
Prosto jeszcze?
Tak.
Jeszcze prosto?
Jeszcze prosto.
Oto je Władek.
Dobra.
Ty.
Dziękuję, dziękuję za pięć dyszek.
Wojtek. Wojtek.
Co?
Podaj mnie numer e, telefonu do tego. Do Andrzeja.
A ja, ty masz. Ja nie, ja skasuję ten, już on podał mój numer.
Weź podaj do jego numer mnie.
A ja nie wiem jak, ja mam tylko zaznaczone, ja nie,
Najebane tych tuneli, gdzie to jechać teraz?
A cholerę go wie teraz.
No widzisz, to było dobrze, a teraz wszystko popierdolili.
No. No. Zawracaj.
No zawrot, muszę zawrócić. To co wy mieszkata w Białymstoku i nie wiecie, gdzie, gdzie się jeździ?
Ja nie jeżdżę po mieście.
A, a ty major? No jak, za daleko.
ja nie, jak ja nie jestem stąd.
A ty nie jesteś stąd. <laughs> Ha, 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 ja pierdolę.
Ja w Warszawie mieszkam.